Cześć wszystkim. Dzisiaj jest trzeci październik. W nocy był taki pierwszy większy przymrozek. Dostałem od Was dużo zdjęć, że zmroziło Wam bananowce i co dalej z tym robić, czy wykopywać, czy nie wykopywać. Więc przyszedłem do siebie na działkę zobaczyć, jak to wygląda u mnie. No, kanny pomrożone w tych górnych partiach. Dolne niektóre są nieruszone. No, ale widać, że dostaje mrozem. Zobaczymy teraz, jak bananowce. No i już na wejściu widać, że wszystko dostało mrozem. U mnie w domu, przy domu było minus dwa. Tu sądzę na działce jest zawsze dwa stopnie mniej. Mogło być około minus cztery chwilowo. I co teraz będę z tym robił? No zupełnie nic. Zostawiam to na razie wszystko tak jak jest. Nic się z tym nie dzieje. Oprócz tego, że liście klapły, pnie żyją, nic im nie będzie. Za parę dni, jak liście zczarnieją, przyjdę, poobcinam. Zostawię tylko te kręcące lufy. No i będę trzymał dalej, zwłaszcza że pogoda, prognoza pogody na najbliższe dni jest taka, że będzie w miarę ciepło. Dla mnie największym błędem byłoby po takim przymrozku teraz wykopać i stracić jeszcze około miesiąc czasu. Brugmansja też dostała liście pozwijane, pomrożone. Maureli wszystkie, jak widać, oklapnięte. Tu w środku zielony maureli. Tu mamy Sikkimensis Bengal Tiger, też wszystko klapło. Nie prezentuje się to zbyt estetycznie, ale to nie o to w tym chodzi. Chodzi o to, żeby jak najdłużej były w gruncie, żeby jak najkrócej, żeby skrócić okres zimowania, który no i tak jest bardzo długi. Pokażę Wam jeszcze tylko, bo też dostałem takie zapytanie, jak to wszystko ciąć. Więc dla przykładu zetnę jednego, pokażę Wam, jak ja to przycinam. A niestety jedną ręką jest to praktycznie niemożliwe, dlatego odłożyłem telefon, mam nadzieję, że będzie widać. Jak ja to obcinam? Obcinam to tak, że łapię za cholewki, ostry nóż i przy samym pniu robię cięcie. Jest jeden. Odginam trochę liść na następnego.
No i tak to zostawiam aż do wykopania. Oczywiście teraz zrobiłem tylko, uciąłem tylko jednego przykładowo. I na koniec jeszcze podsumowując, co z tym robię? Nic z tym nie robię, wszystko zostaje dalej tak jak było. Za parę dni przyjdę, obetnę te zmrożone liście i będzie to siedzieć dalej w gruncie. Na temat jak ja zimuję to wszystko i na temat wykopywania, kiedy będę wykopywał, jak to będę zabezpieczał, jak będę zimował, na pewno zrobię jeszcze następny filmik. Dam wam znać, kiedy ja będę kończył sezon. Cześć.